Cześć, witam Was serdecznie dzisiaj z lotniska w Rybniku. Rybnicki Klub Modelarski dzisiaj jest organizatorem spotkania modelarskiego. Serdecznie Was zapraszam na relację z tego spotkania.
A więc witam wszystkich kolegów przybyłych ze wszystkich klubów, które przybyły. Racibórz, oczywiście koledzy z Czech zaprzyjaźnieni i, i jeszcze inne kluby. Bobrowniki, o, też witam. <laughs> Jak policzyłem, to byłby to nasz dwudziesty pierwszy piknik. Może nie wszystkie były jako pikniki, ale były to spotkania coroczne, więc mogę powiedzieć, że było dwadzieścia jeden takich spotkań.
Bardzo miło, że tutaj tylu gości do nas przyjechało dzisiaj na piknik modelarski, który tak nie do końca jest piknikiem, jest po prostu takim spotkaniem nieoficjalnym, ale zawsze przynajmniej raz, dwa razy w roku warto jest się spotkać z większą ekipą, żeby razem tutaj się pobawić, pooglądać, co kto nowego ma, co kto rozbił, co kto kupił.
Żeby modele układać po prostu na tej drodze dojazdowej, po kolei kto chce startować, w kolejce się ustawiać.
Te spotkania też, też właśnie dotyczą takich rzeczy, jakichś tam zakupów, jakichś tam zmian, jakiś kto co ma ciekawego, nowego, no i oczywiście razem polatać, coś zjeść, wypić zimną wodę i posiedzieć do wieczora. Pozdro!
Super. To na co czekasz? Jak cześć?
Halo, halo Mietku, halo, halo Franku.
<laughs> Możesz. Załóż, załóż. Zobaczysz, co się będzie działo. Piknik w Rybniku dobiega końca. Mam nadzieję, że relacja z tego pikniku Wam się spodobała. Serdecznie Was zapraszam, bo już za tydzień latamy nasz piknik raciborski. Jest to siedemnasta edycja. Kto jeszcze nie zbudował modelu na Wielką Bitwę Powietrzną, to zapraszam, sprężajcie się z robotą, bo naprawdę warto. I przyjeżdżajcie do nas, czekamy Was, na Was serdecznie. Do zobaczenia, cześć.